Z tej strony Malika, dzisiaj ze mną Lisek. Boże, Lisek.
Siemanko.
I nagrywam ze Skywars, widzimy się na pierwszej arenie. A więc jesteśmy już na pierwszej arenie. Mm.
No i tymki słabe, słabe. O, fuck.
Dobra.
Ty już się klepiesz?
Nie. Mam diaksa. Dobra, więc tutaj pierwsza arena.
No ale nie.
I już informacyjnie od początku mówię, że będzie odcinek z G T A pięć online oczywiście, bo nie z fabuły.
Na Xboxa.
Mhm. Ktoś tu wszedł na moją wyspę, nie? Uf. Mm. Jesteśmy na serwerze Squad Life, czego jeszcze nie mówiłem.
Mm. Jeden, dwa.
Kurde, zauważył mnie.
Yy, powiedz, gdzie ty jesteś.
Czekaj, ja zabiję typa. Klepa! O, zdjął mnie. Dobra, to widzimy się na kolejnej arenie. Dobra, więc jesteśmy na drugiej arenie.
Ale fajnie strzały mam. I łuk.
Dobra, trochę przycisnę bez reszty.
Jaksa mam.
No ja też.
Ale fajnie, mam diaksa.
Ej, musimy zabić tego typa.
Którego?
No tego, co nas dzieli, nie? Było fajnie.
Ja ma, a ja... To, nie, to nie ty.
No nie.
Ech, nie trafiłem żadnego.
Dobra. Ja idę do tego typa, bo coś nie sądzę, żeby, wiesz, tutaj cokolwiek robił ten typ, on opuścił chyba grę. Bo nie widzę nikogo. O.
O, tak.
I co?
Nie próbują mnie tu zepchać. Tam gościu się buduje. To ty?
Nie ma go.
To ty tam jesteś? Bo ja nie mam opcji.
Mhm.
Aha.
To ja do ciebie idę.
Aj, nie, no nie chcę się zepchać, no.
Przecież widzę. Mhm. Dobra, idę do ciebie.
Tak, strzela.
A ja też mam strzały do spału.
Teraz tak.
Chodź.
Teraz tak. Teraz tak.
Zrobiłeś cięcie?
Jestem już po krótkiej przerwie. Mhm. No bo musiałem.
Mam biec do niego?
O kurczę, czekaj, ja, ja też zjem.
A.
Grafika.
Biegniemy na raz, dawaj.
Ale zrobiłeś do niego most?
Trzy. No, on sam zrobił do połowy, dawaj.
O kur... <gasps> Trafiłem! Ole beka, ole beka, ole...
What the fuck? Ja nie trafiłem.
Dodam. Dobra, o Jezu, kolejna arena.
Ja pa... Ja nie trafiłem skoczyć. Co nie, ja tak biegnę, on chyba mnie z, z łuku wziął, strzelił. Mnie odepchało. To fuck, co to było?
Mhm.
Dobra, jesteśmy.
Mhm.
To ma Skype'a. Nie ja.
No wcale. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Dobra, więc jesteśmy tu już na y, trzeciej arenie bodajże.
To ty? Tak.
I nagram chyba jeszcze z Five Nights at Freddy.
Racja.
Ej, halo, zaraz, ale przecież ty, yy, kolego, przecież ty nie